Hejka kochani, z tej strony ja, kruszwilka M S P. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłam, że opowiem Wam historię y, średniego Moviestarplanet, historię moją z Moviestarplanet ym, i czy było w ogóle Scary M S P. Więc już dwa fakty i bez przedłużania zaczynamy. Pierwszym faktem jest taki, że kto mi da najwięcej autografów, dostanie jakiś prezent, a wśród tych prezentów kryje się kokarda Pixel i jakiś cenny unikat, więc dawajcie autografy, a może to, to trafić właśnie do Was. A drugą, drugim faktem jest taki, że osoba o niku Angela jeden dwa trzy sześć pięć cztery siedem osiem dziewięć prosiła, abym otworzyła od niej dwa prezenty, więc już otwieram, a nawet trzy, więc otwieram. Przechodzimy do filmu. Dziękuję za tą bluzeczkę, bo jest naprawdę śliczna. Chciałam ją. Dziękuję za butki, też są nawet fajne. Nie wiem, czy ja ich akurat nie dostałam za level, ale to się nie liczy. I dziękuję za tą śliczną bluzeczkę, serdecznie Cię pozdrawiam. A my już przechodzimy do filmu. Przepraszam Was za szelesty w tle, ale właśnie moja koleżanka jest u mnie i pakuje się bodajże na plastykę czy coś takiego, bo jutro chyba mają, my też jutro mamy, ale to jest nieistotne, więc już bez przedłużania zaczynam odcinek. Więc historia z Moviestarplanet moja rozpoczęła się w roku dwa tysiące szesnastym i do, dokładnie chyba piętnastego marca, kiedy oto założyłam swoje pierwsze konto Rosalia Roku jeden, które zostało usunięte, ponieważ ktoś wszedł mi na konto i po prostu zwyczajnie je usunął. Oczywiście było mi przykro, no ale cóż, nie można cały czas yy, się tym przejmować, więc po prostu założyłam w roku dwa tysiące siedemnastym konto, czy tam w dwa tysiące osiemnastym konto y, Gwiazda Love jeden dwa trzy, które obecnie jest, na którym obecnie gram i które obecnie sprawdza się super w takich rzeczach jak dawanie prezentów, bo mam tam małe lagi. Kocham całym serduszkiem to konto, ale postanowiłam, że jedno konto to jest jednak za mało, więc założyłam sobie drugie konto, dokładnie chyba piętnastego lutego, albo nie, piętnastego lutego nie, chyba gdzieś w styczniu w dwa tysiące dwudziestym roku założyłam konto oto to Czarna Forever, gdzie na tym koncie gra mi się naprawdę super i choć mam je nie, nie od dawna, to naprawdę jest ono super, super się sprawdza. Mam go wspaniałych widzów, więc jakby mogło się to nie sprawdzać. A teraz poruszmy temat Scary M S P, gdzie czy w ogóle było.
Czy te plotki są zmyślone? I tak, odpowiadam krótko, szybko i na temat. Scary M S P nie było. Jest, są to zwykłe plotki wymyślone przez graczy z Moviestarplanet, aby mieć o czym gadać. Nie było nigdy Scary M S P, nigdy nie będzie i nie ma. Więc y, nie wierzcie w takie bzdety, które piszą ludzie w internecie, bo Scary M S P nie było i nie ma. Jedyne co było, to było stary Moviestarplanet, ale dużo ludzi się mnie również pytało, czy chciałabym wrócić do starego Moviestarplanet. Mówię, że nie grałam na starym Moviestarplanet, jednak grałam w przełomie średniego Moviestarplanet, czyli w przełomie dwa tysiące szesnastego dwa tysiące dwudziestego, gdzie to była wprowadzona nowa aktualizacja, czyli było to takie średnie Moviestarplanet, gdzie były już wprowadzone jakiekolwiek fajne rzeczy i fajna grafika, więc jeżeli miałabym powrócić, to wróciłabym do średniego Moviestarplanet, bo to był najlepszy okres w moim życiu, gdzie sobie po prostu grałam, bo myślę, że mi się to wydaje, że z, y, y, że chodzi o to po prostu, że ja bym wróciła, ale to Moviestarplanet też jest bardzo fajne, więc nie ma co narzekać, cieszyć się, że w ogóle jest, bo jakby nie było, to ludzie by błagali, żeby do tego Moviestarplanet wrócić, więc nie ma o co płakać. A ja już w tym odcineczku będzie to na tyle. Wiem, że jest to dosyć krótki odcinek, jednak y, mam... W poniedziałek miałam sprawdzian, z, przepraszam, kartkówkę z przyrody, we wtorek nic, dzisiaj miałam kartkówkę z przyrody, jutro mam kartkówkę z, z angielskiego, w, w piątek mam kartkówkę z matmy, więc nie wiem, jak się wyrobię z tymi odcinkami, no ale postaram się robić to systematycznie dla moich kochanych widzów, czyli dla Was. Chciałam jeszcze bardzo serdecznie pozdrowić jedną osobę, czyli M T dziewiętnaście, Angela jeden dwa trzy sześć pięć cztery siedem osiem dziewięć, Scepti, Michalina pięć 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 trzynaście i e, Anna Kinga dwa tysiące dziewięć. Serdecznie Was pozdrawiam, a ja już się z Wami będę żegnać i do następnego odcinka. Bajo!